Witam Was serdecznie, przed nami kolejne zajęcia, kolejny WF. Chciałem Was zachęcić do obwodziku związanego ze sztukami walki. Kiedyś miałem taki mały epizod, więc pamiętam te treningi, to powiem szczerze, że to były naprawdę, to jest piękna sprawa, trening sztuk walki, boks, czy K1, Muay Thai, wszystko jest świetne. Dlatego kilka takich prostszych ćwiczeń, do których chciałbym Was zachęcić. One będą też angażowały mocno nasz organizm i wzmacniały. Więc jedziemy. Ćwiczenie pierwsze. Bieg bokserski, rączki przy brodzie, wyprowadzamy. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Zobaczcie, chowam. Jak jest ręka przy brodzie, to druga jest kryta barkiem, tak? Do tego dokładam bieg. Chciałbym, żebyście podczas biegu nie machali tu rękoma, tylko skupili się, żeby wykonać pracę. Patrzymy przed siebie w punkt i pracujemy. Oczywiście będzie 8 ćwiczeń. Możecie wykonać w obwodzie 30 na 15 Tabata bądź w jakimkolwiek innym znanym przez Was układzie treningowym. Kolejne ćwiczenie drugie. Przysiad z kopnięciem. Hop. I wyprowadzenie kopnięcia. Hop. Wyprowadzenie. Można w gardzie być. Mamy dwa ćwiczenia. Kolejne trzecie ćwiczenie będzie zakrok z kopnięciem kolanka. Hop i kolano. Hop i kolano. Schodzę w tyłu, z tyłu nisko i tym samym kolanem kopię. Czwarte ćwiczenie, walka z cieniem, czyli luźniutko pracuję sobie, chodzę, przemieszczam się, pojedyncze uderzenia, podwójne pach, pach, pach. Zmiany kierunku, uniki można popróbować, góra dół mięciutko, pach, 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 pach.
Pracujemy sobie luźniutko przez ten okres, luźno na nogach, rozluźniamy barki. Kolejne ciosy proste. Stajemy, nóżki obok siebie. I teraz w formie ścisłej już, bez pędu. Pracujemy, zobaczcie, zwróćcie uwagę na nogi. Skręcam tułów. I w takim tempie pracujemy kolejny obwód. Po ciosach prostych. Jeszcze raz wracamy do kolana. Zobaczcie, stoimy. Lewa noga z przodu. Robimy przeskok i ta noga, która jest z tyłu, uderza. Wraca ona do tyłu. Przeskok. Czyli wykonujemy na jedną nogę. Kolejne ćwiczenie będzie prawa noga z przodu, przeskok, prawa noga, stawiamy z przodu, przeskok. Więc pracujemy w obydwie strony. Kolejne ćwiczenie. Próbujemy się bawić ciosem podbródkowym, ręce przy brodzie. Hop, wyprowadzamy jak najszybciej, wraca, zobaczcie, też praca na biodrach. Cios wyprowadzam od dołu, dokręcam nogę na palcach. Jeszcze raz pokazuję. I ostatnie ćwiczenie w gardzie. Łącznie będziecie mieli 9, bo kolano z przeskokiem będzie na dwie strony. Można też naprzemiennie tam pracować. Hop, hop i do tyłu, hop, hop i do tyłu, hop, hop. Noga wraca do tyłu. To możecie zrobić jedno ćwiczenie. Ostatnie ćwiczenie, do którego Was zachęcam i zapraszam. Szeroko, wąsko, stepowanie. Wszystko trzymane w gardzie.
Czyli szeroko nóżki, wąsko. Pracujemy. 8 lub 9 ćwiczeń na dziś dla Was do wykonania. Możecie oczywiście wybierać swoje ulubione ćwiczenia, składać je w dowolne obwody. Najważniejsze, żebyście ćwiczyli, bo pamiętajcie, że aktywni górą. Dziękuję Wam bardzo. Pa, pa.